Po dwóch dniach ciężkiego lotu udało nam się wylądować w Łaziskach Górnych na Górnym Śląsku. Mała górnicza miejscowość, około dwudziestu tysięcy mieszkańców. To będzie nasze Katmandu, a stąd teraz przez miesiąc czasu będziemy atakować nasz szczyt, o którym powiemy zaraz. Pomnik strażnika gór, górnika, strażnika hołdy, a tutaj lokalne Ministerstwo Turystyki, czyli kopalnia węgla Bolesław Śmiały. Jednak nie dostajemy permitów na wejście, musimy działać w tajemnicy.
Znajdujemy się na wysokości trzystu metrów nad poziomem morza. Naszym celem jest hołda, do tej pory niezdobyta zimą, wysokość trzysta dziewięćdziesiąt metrów.
Przed nami miesiąc trudnej wspinaczki, jak wszystko dobrze pójdzie, mniej więcej nasza trasa będzie wyglądała tak. Resztki cywilizacji, przedwierzchołek, tam jest też ciężkie wejście, zejście czterdzieści metrów w dół i w górę. Dżungla i w tej dżungli no dzikie zwierzęta, psy, koty, nie wiadomo co nas tam zaatakuje, ale spróbujemy to zdobyć. A potem właściwa góra. Ona jest oddalona miesiąc drogi stąd. Myślę, że za miesiąc zaatakujemy ten szczyt. dziewięćdziesiąt metrów ściany w przewyższeniu, ściana północna.
Ze względu na ciężkie warunki pogodowe, jakie panują w tym rejonie, korzystamy z bunkra powojennego. To będzie nasz base camp. Po dwóch tygodniach wędrówki szczyt już jest w miarę blisko. Myślę, że jeszcze dwa tygodnie i tam będziemy.
Po dwóch tygodniach walki zrobiliśmy przedwierzchołek w fatalnych warunkach. trzysta czterdzieści metrów, zejście w dół, znowu cieplej, a już za dwa tygodnie będzie szczyt. Idziemy, idziemy.
Po paru dniach siedzenia w dziurze w końcu mamy okno pogodowe, ale przed nami kolejna przeszkoda, dziesięciometrowo pionowa ściana. Ciężko jest, mróz minus dziesięć, ale musimy dać radę dzisiaj, bo tu już robi się powoli niebezpiecznie. Jakieś dziwne głosy do nas dobiegają, także musimy dać radę dzisiaj. Tam, tam musimy wyjść.
Trzeci tydzień ekspedycji, minus dziesięć, świt, czwarta rano. Musimy pokonać ta, ta przeszkoda, ale mamy to, jak nie, to będziemy poręczować.
Po pokonaniu poprzedniej przeszkody napotkała nas jeszcze gorsza przeszkoda. Ściana bardziej niż pionowa. Tutaj bez poręczówek już się nie obędzie.
Nie no, trzeba trzy metry poręczowe.
Słońce powoli wstało, robi się pomału jasno. Wyłażymy pomału z tej dżungle. Naszym celem na dzisiaj jest obóz trzeci.
Obóz trzeci na wysokości trzysta siedemdziesiąt metrów. Do szczytu zostanie jeszcze pięć dni drogi, dwadzieścia metrów w przewyższeniu. Atakujemy. Po dwóch godzinach walki, dwa metry w pionie, ale wyłoniło się lokalne Ministerstwo Turystyki, Park Narodowy Kopalni Bolesław Śmiały.
W oddali widać nasze miejsce obozu trzeciego, skąd będziemy atakować szczyt. Musimy działać bardzo szybko. Robimy prawie niemożliwe pięć metrów przewyższenia w pionie na dwie godziny. Musimy działać bardzo szybko, bo nie mamy zezwolenia od Ministerstwa Turystyki.
Walka z miejscowym anakonda.
Won't you try? So don't be shy. Till the end of day. Whatever it takes, whatever it heals, whatever I'm reaching for, I'm on my way. Hello, hello, say the lay.
The sun will shine for you. Change to something new. Spread your wings, break through like a butterfly. It's all up to you. Change your point of view. Gotta leave your cocoon. You're a butterfly.
Znajdujemy się w obozie. Nie wiadomo w którym, czy to jest obóz trzeci, czwarty, czy już ostatni. Szczyt jest blisko. Szczyt jest tam, jakieś dwadzieścia metrów. Nie wiemy, czy jutro, czy dzisiaj, czy pojutrze. Widoki z obozu wyglądają tak, ale nie mamy powoli już siły. Życie w obozie płynie, płynie nam na razie tak. Po rannej, ciężkiej wspinaczce okazało się, że te pięć metrów do góry to wcale nie jest obóz trzeci. dwadzieścia kilometrów płaskowyżu, gdzie w nocy dochodzimy i ukazują się kominy. Nad kominem najwyższym nie ma pióropuszа. To znaczy, że jutro pójdzie zaatakować szczyt, tak jak na K dwa.
Mimo tego, że bardzo ciężko się oddycha, mimo że to jest wysokość trzysta osiemdziesiąt metrów, tak jak na prawie całym Śląsku, to nie ma tlenu. To jest wejście beztlenowe.
Do szczytu zostało jeszcze gdzieś trzy metry. Powietrza już, już nie mam, ale myślę, że za trzy godziny, za trzy godziny zrobimy ten szczyt.
Ciężkie warunki nas chyciły. Niestety okazało się, że te trzy metry były nie do przejścia dzisiaj. Wiatr się zmago, coraz ciężej. Musimy kiblować. Bez namiotu, bez śpiworów, pod gołym niebem.
Jutro atak.
Jutro atak, domy rady. Temperaturka minus czterdzieści, przy huraganowym wietrze odczuwalna minus siedemdziesiąt. Dobry sprzęt. Podstawa.
Napotykamy na kopalniane wyrwy i szczeliny, dlatego musieliśmy się związać liną. Zaporęczujemy jeszcze ten kawałek do szczytu parametru.
The sun will shine for you. Face you something new. Spread your wings, break through like a butterfly. It's all up to you. Change your point of view. Gotta leave your cocoon. You're a butterfly.
Jesteśmy na szczycie hołdy, trzysta dziewięćdziesiąt metrów. Nie mogę nic mówić. Pierwsze beztlenowe wejście w historii.
Są my! Są my na hołdzie! To jest mały krok dla człowieka, ale ogromny skok dla ludzkości.